Cześć, oto najważniejsze wiadomości ze świata kryptowalut z 30 lipca 2025. Bitcoin zanurkował do poziomu 116 200 USD, a Ethereum trzyma się przy 3720 USD. Kapitalizacja całego rynku spadła do 2,35 biliona dolarów, a dominacja Bitcoina wynosi 49,6%. Biały Dom opublikował długo oczekiwany raport o cyfrowych finansach. Proponuje regulacje dla DeFi i stablecoinów, ale nie planuje na razie zakupu BTC do rezerw. Fed zostawił stopy bez zmian, co ostudziło nastroje inwestorów. Tymczasem Ethereum błyszczy. ETF od BlackRock przekroczył 3 miliony ETH, a napływy w lipcu były 24 razy większe niż dzienna emisja. Po raz pierwszy od 2022 wolumen kontraktów ETH przewyższył Bitcoina. Kryptowaluty nie śpią, a ty? Zostaw suba, lajka i udostępnij, jeśli chcesz być na bieżąco. To był Crypto i Finanse, podstawowa szkoła. Do jutra.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!